Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku Tapicer w Akcji. Dzisiaj pokażę Wam, jak przyszyć sprężyny do pasów. Ok, a więc moi drodzy, mamy przygotowane wcześniej siedzisko ze starego krzesła. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, jak zamontować takie pasy, to znajdziecie w opisie, tam są linki i zobaczycie ten odcinek, jak odpowiednio naprężyć pas tapicerski. Moi drodzy, tutaj w tej wersji mamy trzy, w sumie pół sprężyny. To też taka ciekawostka, w dobie kryzysu wszystko było ciężko osiągalne, czyli z jednej sprężyny cięto ją na pół i po prostu zaokrąglano do góry drut i były dwie półsprężyny. To było wykorzystywane, było ciężko dostępne, więc wykorzystywali na maksa jak się dało. Ok, więc mamy trzy połówki. To, co jest ważne przy taśmowaniu, żeby pasy nam w miejscach sprężyn były przeplatane, czyli tutaj, żeby ta sprężyna nie była na pojedynczym pasie, tylko w miejscu, gdzie się przeplata, czyli ważne jest, jak przybijamy pasy. Już musicie wiedzieć, mocując pasy, gdzie będą rozmieszczane sprężyny. Druga rzecz, widzicie, że one są pod lekkim skosem, je można oczywiście formować, czasami są proste. Jeżeli macie już jakieś starsze sprężyny, które były użyte w siedzisku i z powrotem je używacie, to tym jakby wyższym elementem ustawiajcie sobie na środku. Już Wam pokażę, w jaki sposób. Tak, czyli robimy sobie sprężyny też można sobie formować, tak żeby ten najwyższy punkt był tutaj na środku, żeby nam ładnie te siedzisko uformowało. Dratwa do szycia, jeden długi kawałek będziemy to wszywać. Igła półokrągła i akurat złapałem taki większą, co prawda będę szył mniejszą, czyli igła półokrągła. Odpowiednie ustawienie sprężyn, no i będziemy łapać. Każda sprężyna, moi drodzy, powinna być złapana w czterech miejscach, żeby nam się nie przesuwała, nie jeździła i tak jak powiedziałem wcześniej, w najwyższym punkcie, żeby była na środku. Ok, dobra, czyli ja będę miał trochę utrudnioną sytuację. Dlaczego? Bo będę pracował na stole. Fajnie by było, jeżeli u siebie w swoich pracowniach szyjecie, przyszywacie generalnie sprężyny, Usadowić sobie to na kozłach, wtedy będziecie mieli fajny dostęp do dołu i będzie Wam się wygodnie szyło. Ja to zrobię na stole, myślę, że dam radę. A więc mamy igłę półokrągłą, mamy dratwę i teraz ważna rzecz. Powiedzmy, zaczynamy sobie tutaj z przodu siedziska, łapiemy tu, złapiemy to dwa razy, żeby nam tutaj to nie uciekło i będziemy biegli, jak na koniec filmu zobaczycie, takimi zygzakami, czyli z jednego końca na bok, drugi bok i do przodu, ponieważ będziemy szyć tutaj jakby do tyłu siedziska, tutaj jest tył siedziska, więc kolejny, żeby nam się nie dublowały te nasze wiązania, te szycia, więc biegniemy sobie, żeby one się nie powtarzały. Ok, czyli łapiemy przód, bok, bok i jakby tył tej sprężyny. W tej tylnej będzie jakby przód, bok, tył, bok i później leci do kolejnej, ponieważ jakby obtacza to dookoła i do następnej sprężyny znowu na zygzaka. Ok, dobra. Ja zawsze zaczynam od dołu. Usadowiam sobie, ważna rzecz, jeżeli macie sprężyny dwustożkowe, żeby one zawsze były usytuowane symetrycznie nad tym łączeniem tych pasów. Jak najbliżej. Ważne jest to, żeby ta igła, którą tutaj wbijacie, żeby ona wychodziła jak najbliżej tego druta. I wbijamy się, to jest tutaj też ważne, żeby ten nasz szpagat jak najbliżej owijał ten drut nasz, żeby jak najmocniej ściągał go do pasa, przyciągał. Mamy po drugiej stronie i tutaj musimy sobie teraz zawiązać pętelkę. Ok, mamy tutaj na końcu, robimy sobie lasso. Jak najbliżej tego i dociągamy mocno. To, co wspomniałem przed momentem, jeszcze raz ja sobie dodatkowo przyszyję to znowu jak najbliżej tego druta i znowu wchodzimy jak najbliżej. Okay.
Ok, dociągamy. Sprawdzić, czy dobrze jest dociągnięte. Ważne jest, żeby te wiązanie, te szycie było stabilne, bo to jest bardzo ważne. Ok, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy złapane z samego przodu. Przechodzimy teraz do boku i tu jest istotne, gdzie się wbijacie. Generalnie spróbuję to pokazać na... Może tutaj chłopaki pokażą na zbliżeniu. Ja złapię podwójną tą górną, żeby... Musicie sobie wyobrazić, że tutaj pod spodem jest ten pas. Czyli to nie powinno łapać w ten sposób sprężyny, może tak jeszcze bokiem, będzie lepiej widoczne, w ten sposób, tylko to powinno owijać jakby ten nasz pas. Znaczy nie pas, tylko drut. Żeby było takie zawinięcie. Czyli jeżeli tutaj wbijamy się po tej stronie, żeby zaistniało takie zawinięcie, muszę wyjść od środka. Czyli wejdę tutaj, uwaga, wejdę tutaj od środka, wbiję się na zewnątrz i pójdę na drugą stronę, czyli zrobi mi takie owinięcie tego druta. Gdybym się wbił z przodu, później wbił w środku, to by nastąpiło tylko jakby górne zaciśnięcie tego naszego druta. Bardziej mocne, stabilniejsze jest, jeżeli wbiję się od środka, przejdę na zewnątrz i pójdę w bok. Ok. Znowu jest ważne to, żeby jak najbliżej tego druta. Dociągamy. Zobaczcie. I teraz na drugą stronę znowu łapiemy tu drut. Tu złapiemy i znowu lecimy tutaj i wychodzi nam taka literka Z powinna wyjść. No i później biegniemy do następnego. No to szyjemy.
A więc mamy tutaj końcówkę, no i tutaj jeszcze musimy sobie zrobić pętelkę, przyszyć to z węzłem, żeby nam się nie popuściła nitka. Pętelka dodatkowa. Tak. No i mamy. A więc moi drodzy, i mamy zakończoną pracę, przyszyte sprężyny, ładną dratwą, pozaszywane. No i teraz jedynie co zostaje, to wywiązanie tych sprężyn. I to generalnie wszystko w dzisiejszym odcinku, moi drodzy. Oczywiście nie zapomnijcie o podniesieniu łapki w górę, komentujcie, lajkujcie. No i oczywiście ważna rzecz, subskrybujcie kanał, żeby nie ominął Was kolejny ciekawy odcinek. I oczywiście ważna dla nas rzecz, czyli PATRONITE. Wspierajcie nas w nagrywaniu kolejnych odcinków. Będzie ich coraz więcej. Pozdrawiam Was serdecznie, do zobaczenia, do następnego razu.